Dzień dobry, dzień dobry! Witajcie na drugiej z rzędu szybkiej wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu Q R. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Tym razem Niemcy, który, którzy leją nas tutaj niemiłosiernie. Och, ale widzę, się przejechali na mnie, to dobrze. Aczkolwiek tanka mi wyciągnęli. I teraz zobaczmy, co my musimy zrobić. pięć tysięcy siedemset. Zostało im zero ataków, a nam zostało ataków sześć, czyli nie jesteśmy w stanie w żaden sposób ich pokonać. Tak mi się wydaje, bo sześcioma atakami dziewięćset punktów zrobić nie dam rady. Więc zobaczmy, co my tu mamy. <laughs> Co my tu mamy? Co my tu mamy? Turbo trudnych przeciwników my tu mamy. Może tu byśmy sobie poszli. To ma naprawdę dobry składzik. Którakolwiek z tych postaci, czy Kalo, czy Babka Mróz, tu wszystkich trzeba rozwalić na raz. Tylko tu pani Jeziora. pięć trzysta, o! To grubiej. No spróbujmy. Kogoż my tu mamy? Kogoż my tu witamy? Damy raz. Damy lekarza. Gotowe, jeszcze zobaczmy. Tu by się przydało jakieś czyszczenie z nich. Czyli damy sobie dwa. Nie, damy tak. Damy dwa i damy trzy. Damy hmm, cztery. Cztery. I kogo piątego byśmy wrzucili? Jakiś atak? Pewnie tak, co? <clears throat> Pewnie jakiś atak, ale jaki? Fioletowy? Taki? A, jedziemy czterema kolorami. Jak mówiłem na ostatniej wojnie, nie lubię takich wojen, które są z góry skazane na porażkę, a to jest jedna z nich. Akurat pięknie ułożył nam się żółty, którego niespecjalnie chcemy, chcemy mieć. I tego jest niestety najwięcej. Ubolewamy nad tym. Tu już sobie damy tak i tak. Poleciały kolory, których nie chcemy, a które mamy. Czemu mi się inne kolory nie układają? Układa mi się żółty cudownie. I właściwie tylko żółty.
No i teraz to jest pytanie właśnie, czy... Ach, kogo mi wyłączy jeszcze skurwana menda. Wyłączyła mi tutaj. Dobra. Pięknie, przynajmniej się pozbyliśmy tego jedne, tej jednej Francy. Gorzej, że tu mi się wyłączyło właśnie i tutaj weszło. I jeszcze ten mi przyatakuje pewnie lewą stronę. Czy on wszystkich atakuje? Akurat mi się wyłączył skurczysyn czerwony w momencie, kiedy... Ach. W momencie, kiedy miał odpalić. W sensie wyłączył mi się, kiedy oni odpalili wszystkim, co mieli. To tak bym może jeszcze przetrwał tę nawałnicę. W takim wypadku już niestety jej nie przetrwałem. Ua! Zmiażdżyli mnie. Dobra, nie ma co tutaj dalej szarpać. Po mnie i tak nikt nie został. Wywalajcie mnie tam szybciutko. Ciach bajera. Dobrze weszło. No czasami jedna runda więcej, to jest ta właśnie różnica, czy ktoś odpala na trzy rundy, czy na cztery. Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad dwieście klubów w dwudziestu krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami. Tego wariata, kolejny trudny wariat. Słuchajcie, takie ustawienie właśnie z Kalo i z bab babką Mróz na zewnątrz i dobrymi postaciami w środku to jest morderstwo. Bo tutaj jak atakujecie trzema, to się nie ma na kim skoncentrować. Po prostu kto tu nie odpali, to i tak robi wam zamieszanie. Nawet jak rozbijecie wszystkich, a zostanie wam babka Mróz, to ona wam wszystkich wskrzesi. Jak wybijecie wszystkich, a zostanie wam Kalo, to też odpali wszystkie inne, yy, łącznie z babką Mróz, więc tutaj to są turbo trudne postacie. I my właśnie na nie pójdziemy, żeby wam pokazać, jakie to jest głupie. Tu jeszcze jest dwa fiolety. No, zróbmy tak. Raz, dwa. I obok... Hmm. Trzy. Właśnie trzy, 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 trzy. Może dajmy czyszczenie sobie. Żółty, bez, ale pasywka. No nie, no tak nie możemy dać, przecież to by było bez sensu. Pasywnie wpytę. Ale pójdziemy w trzy żółte za to. O, taki mam plan na tą grę. Raz, dwa, trzy. Oni kogo mają z leczniaków? Babę Mróz, to nie za dużo mają leczniaków. Mm, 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 mm. Dobra, jedźmy tak, babko. Ta penolita wali wszystkich, więc nie ma co się tam szczypać. Ciężko jest takich przeciwników rozwalić na raz. Tutaj naprawdę muszą dobrze klocki podejść. A to się dzieje rzadko. Pani Sałatko.
Tu mamy tak. Co my tu mamy dalej? Daj tu żółtego, no jest żółty, chociaż to jest jeden plus, ale to mówię, to jeszcze tutaj nie jest nic przesądzone, bo przecież Kalo teraz za każdym razem będzie nam odpalał jako właśnie ta baba wredna. Wredna baba. Co ja tu mogę? Tylko niebieskiego mogę? Jeden ruch mogę wykonać, dwa ruchy mogę wykonać, ale to one mi nic nie zmieniają, bo ani w tym, ani w drugim kolorze nic nie mam. Jeszcze jest szansa, że uda nam się tu coś zdziałać, ale już widzę, że się wyłączył. Aha, ale tu się włączył, dobrze. Tu się wyłączył, tam się włączył. Cokolwiek by to nie oznaczało. Włączmy tego pytona. Włączmy tu żółtego. Niestety już odpala Kalo, więc Baba Mróz znowu nam przyatakuje. Nie baba, tylko właściwie to dwie nam przeatakują postacie. Albo i nie, bo cały czas możemy ich wyłączać naszym zielonym. To jest jeden mały plusik. Czy to wystarczy na tego gnojka małego? Wystarczyło. Teraz jeszcze tylko Babka Mróz jest naszym utrapieniem. Ale my odpalamy. No tutaj nas ewidentnie ratuje pani Jeziora do pomocy Skora. To my znowu fiolecik. Mm, mm, mm. Nie chcę odpalać Baby Mróz, dlatego nie atakuję ją, jej tym żółtym w nią. O, ach, tutaj źle zrobiłem, bo one mają cały czas ochronkę, no ale dobra, ta ochronka na niewiele im się zda. Trudny przeciwnik, ale udało się przy dobrze dobranych klockach, ale tutaj pani Jeziora zrobiła robotę, bo nie pozwoliło, nie pozwalała, żeby odpaliła ani Kalo, ani Babka Mróz. W każdym innym wypadku bylibyśmy w czarnej dupie. Nie wiem, co ten typek w ogóle sobie myślał. Co tu się ustawił, czemu nie dał fioleta na środek, coś mu się tutaj pomerdało niestety, a mam zielony. Raz, dwa. Kogo on ma z niebieskiego? Z niebieskiego ma osłonkę, to mi nie pasi. Trzy, cztery. I co my chcemy jeszcze? Lekarz. Lekarz, lekarz. A damy tego. Walczmy. Jest zielony, jest fioletowy po jednym. Jest drugi zielony ładnie. Zrobimy to tak i zrobimy to właśnie jak. Zielonego nie ma, czerwonego nie, zielony jest. Tu damy sobie tak i damy też zielonego. Dobrze. Teraz damy fiolecika.
I damy to tak i tak. Coś mi się wydaje, że tu pójdzie, bo tu nie ma jakiegoś większego zagrożenia ze strony przeciwnika. I cokolwiek by się nie działo, to raczej nas tutaj nie załatwi. Przynajmniej nie powinien był. Podbijemy sobie fiolet. Tam niech się chłopy trują. Ciach. Damy dalej tak. Za chwilę już sam się wykończy jeden. Poczekam, aż się wykończy drugi. Chociaż mogłem go zielonym pocisnąć. No i zobaczmy. Mistrz, który nigdy nikogo nie wskrzesza, się śmieje. <laughs> Nawet u przeciwnika. Że u nas już nie wspomnę. Turbo rzadko. Chociaż to jest chyba taka postać, co częściej wskrzesza tobie, jak go używasz, w przeciwieństwie do Babki Mróz, bo Babka Mróz częściej wskrzesza, odnoszę wrażenie, u przeciwnika niż u ciebie, natomiast ten odwrotnie. Bo ci, co go mają, mówi, że czasami wskrzesza, a ja ile razy nie gram przeciw niemu, to on tam jeszcze nie za bardzo mnie nigdy wskrzesił, nie? Dane. Też fiolecik. Atak. O, tutaj też fajne postacie. Też jest Kalo, też jest Aramis, który jest turbo fajny. Heimdall. No, tam lećmy na takich, no co nam. Co my się tu będziemy? No jak już wszedł Krampus, to niech będzie Krampus. Niech będzie ten. Dane o wrogu. Dobra. Niebieskiego nie ma. Ale damy mu za to tak, bo ma zielonych dwóch. I lekarz jakiś. Czerwony. Czerwony. Gotowe. Dwa kolory. Trochę chyba przykozakowałem, no ale zobaczymy. Może, a nuż widelec się tu jakiś czerwony ułoży ładny. A może nie. Szkoda, bo miałem, ale jest dobrze. Ramisik mocno. Ale my tu zaraz po swojemu go dziabniemy. Scheimdalujemy go. Ładnie.
Heimdall tym razem odro- odrodził, ale to jest ten lepszy Heimdall, więc... Heimdall, Heimdall. Jeden pies. I robimy tak i tak, chociaż odnoszę wrażenie, że powinienem zrobić to trochę inaczej. No właściwie właśnie uderzyć tego drugiego pajaca. No dobra, weźmiemy tu, oby tam nic się nie odpaliło, bo to dzięki temu odpalą się te dwie postacie. Jeżeli Kalo nie ma jakiegoś odrodzenia czy innego dziadostwa, to nie przetrzyma tego ataku. I bardzo dobrze, ptaku, że nie przetrzymasz ataku. Hmm. Tu mamy jakąś Alfriczkę. Biczka Alfriczka. Tu byśmy dali tego jegomościa. Może tego jegomościa. Który to jest atak? Jeszcze dwa ataki, ja już taki jestem wy, wytrze przetrzebiony. Alfrika. Nikt tu nie tworzy, no tam tworzy minionki, ale ona jest daleko zanim odpali. Więc tu nie ma co jej walić. Mm, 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 mm. No to dajmy sobie tak, tak. I może taką osłoneczkę sobie jedzie, je, je, je damy, je damy. <laughs> Nie, zabawmy się. Będzie żółty, będzie jazda, nie będzie żółtego, będzie gazda. No tak. A propos żółtego. Ani żółtego, ani czerwonego. Niestety zaraz tam pani Alfrika tutaj pokaże, gdzie raki zimują. No właśnie, już to robi. Robi to przedobrze. No pewnie. Niech będzie i tak. Mm, słabiutko. Za mało żółtego. Tu człowiek palacz mnie spalił. Zobaczymy, czy chociaż Alfrykę mi się uda wywalić, bo to jeszcze nie jest takie pewne. A wygląda na to, że chyba nie. No dawaj mi żółtego klocka, ciulu jeden. <laughs> Macedon zielony, fioletowy, wszystko jest. Tylko po prostu nie ma żółtego klocka. No teraz to już się zaczynają leczyć, to ja sobie mogę te klocki wsadzić w pompkę. Mam nadzieję, że chociaż ten się trochę zabije, ale nie zabił się za bardzo. Miałem, miałem chrapkę na coś więcej. No i oczywiście znowuż zabrakło. Dunder, nawet jednej nie wezmę, no.
No trzy, ale jak trzy razy Alfrikę odpala, to co ja mogę? A ja trzy klocki złożyłem żółte. O, jaki turbo zestaw kolejny. Czy mam tu jakąś osłonkę? Nie, no tu już nawet nie mam osłonki, więc nie mam co tutaj lecieć za bardzo. Znajdź mi kogoś, kogo pokonam, może mi się trochę lepiej zrobi. Na sercu! Zrobi mi się lepiej na sercu. Też niedobrze. Lubu. Kurde, powiem wam, że mają te postacie takie mocno wyśrubowane. Tu pójdę, bo mogę niebieskim sobie polecieć. Dlatego tylko i wyłącznie. Tak. A dam też może świnie. Mam jeszcze kogoś w niebieskich, takiego turbo, jakiegoś gniota, który jest ich tam w stanie trochę przyćwierkać. Może tego to ich osłabimy troszkę. Yeah. Jedźmy. Jak to mówi stary druh, będą klocki, to każdego się położy. O, no i są. <laughs> Tylko nie u mnie. Klocki, klocki. Piękny fiolet, ale go nie potrzebuję. Cudownie. Zrobimy tak i zrobimy tak i zrobimy to tak. Znowu fiolecikiem, to przynajmniej jednego już mamy do przodu. Ale ten jeden to on mi tam nie za dużo. Pozwolimy odpalić tamtemu. On oczyszcza mnie ze statusu niestety. Zobaczymy, czy nam się uda gnidę pokonać. Udało się. Ile tu jeszcze będzie tego uniku? Trzy tury, to dużo. Trzy tury to całkiem sporo, ale coś tam chyba dziabnąłem. Nie, wszyscy unik zrobili? Nie, jeden nie zrobił uniku. To damy sobie tak i damy sobie tak. I za chwilę oczywiście odpali mi Turbo Czesiek. Ale my sobie poczekamy. Aż z Turbo Cześka zejdzie. No ale nie ładuj tamtej, gdzie ja z prawej odpalam, a ta gnida po prostu, zobaczcie. <laughs> To jest nieprawdopodobne, co tu się wyrabia. Ach. No ale dobra.
Patrz, przecież już w niego walnąłem cztery razy. No on mi tutaj dalej. Dobra, walić go. Aha, tu jest jeszcze gość. Dobra, lecimy dalej. No i oczywiście musiało w niego wejść, bo przecież by się zesrało, jakby nie weszło. Hmm. Nieprawdopodobne. Ile tych uników jeszcze? Trzy tury? One się odnawiają? Ach, bo co ja mówię, przecież on Kalo odpala uniki. Ech. Kalo odpala uniki. Raz. Dwa. Ile tych Kalo jeszcze ma? Jeszcze trzy razy muszę go trafić, no to znowu się załaduje, że ja go nie, nie załatwię nijak. No cały czas będzie mi tutaj tymi unikami szarpał. Jak to zrobić? Nie ma jak tej kamiennej skóry wyłączyć, o to chodzi. No bo zobaczcie, ta kamienna skóra tutaj ma cztery. Cztery trafienia, tak? Tutaj daję powiedzmy mu dwa. Ale czy one weszły? No weszły, niby weszły. I tu też dwa. Dobra, pozbyliśmy się tego dziadostwa. Hmm, pozbądźmy się może tego. I zobaczmy, czy to załatwi gnojka, czy nie. No nie załatwiło, no. Bo niebieski jest najsłabszy do Kalo. Nie ma go jak tutaj turbo ruszyć. Tu są trzy, on się turbo, mówię, szybko ładuje też. I on już jest praktycznie załadowany. No zobaczmy, tak, pójdźmy dalej. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, co robi Kalo, to jest po prostu nieprawdopodobne. No nie ma jak gnojka ruszyć. Nie ma jak ruszyć. Wafla. I on jeszcze oczyszcza, bo on nie ma tych moich kumulacji, które od tego dostaje. Nie wiem, która z tych postaci go tam oczyszcza. Ale któraś to robi. Hm. Przecież na nim się powinny kumulować te inne rzeczy, a się nie kumulują.
No ale właśnie nie chciałem rozwalać tego, bo teraz to Kalo będzie jeszcze bardziej. No nie, nie do rozwalenia. Jeszcze będzie mógł odradzać. <laughs> W sumie to powiem wam, że to nawet by było lepiej, jak on by podradzał właśnie kotka, bo przynajmniej tych uników nie będzie robił. Nie, no tutaj nie ma co, nie ma co cisnąć, bo tutaj jest jakiś śmiech na sali. Jeden Kalo, zobaczcie, czterogwiazdkowa postać, nie? Turbo przesadzona. Już nie będę uciekał z tej walki, bo to i tak mówię, nie ma znaczenia. Turbo przesadzona, ale nie do zabicia. Odpala kamienną skórę, przez co nie można go walnąć, odpala uniki. Super postać. Chciałbym mieć? Nie mam. No dobra, wojna wdupiona, wszystkie ataki oddane, wynik pewnie psu z dupy. Poczekamy na koniec. Może się wyrodzą nam wyniki. siedemset punktów w plecy Niemcy nas pokonali. Niech to dunder świśnie. Może coś chociaż dostaniemy na koniec. O, Kalon na szybkiej wymiata. Pewnie, że wymiata. <laughs> W wyniku wojny, jak widać, nie, nic się nie zmieniło. Porażka pełną gębą nastąpiła. Sromotna, siedemset punktów w plecy. Zrobienie wyniku na poziomie pięciu tysięcy to jest jakiś po prostu kosmos totalny, biorąc pod uwagę, że najlepsze wyniki, jakie osiągamy, to gdzieś tam pod siedem tysięcy. No to dwa tysiące punktów różnicy to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Wojna, pole bitwy, najlepsi atakujący, no górka czerwona, mocno czerwona, aż do połowy stawki bym powiedział, dopiero tutaj gdzieś tam się powbijaliśmy między piętnastym a dwudziestym miejscem. Dół zdecydowanie niebieski, na szczęście mnie w nim nie ma, ale pewnie wysoko też nie będę. Stawiałbym na połowę stawki, trochę powyżej, dwieście jedenaście punktów, to i tak uważam, że wyjątkowo dużo jak na tak kiepskie ataki z mojej strony. No ale cóż począć, nie zawsze można wojny wygrywać, ostatnio zgarnęliśmy skrzynkę, więc teraz dostaliśmy lepszego przeciwnika. Szkoda, że wklepał nam Niemiec, no ale co zrobić, może kiedy indziej się odbijemy. Pozdrawiam Was serdecznie, życząc miłego dnia, miłego wieczoru, miłego południa. Do zobaczenia, cześć!